Jestem Nick, a to jest Gary.
Będziemy dziś nawijać o bandolierze i okularach. Genialny system Smart Stick pozwala określić twoje rzeczywiste trafienia.
Końcówki rzutek dosłownie przyklejają się do tarcz i osłon.
A to jest sprzęt, którego będziesz potrzebował w walce. Pasma osłony i miejsce na dwanaście rzutek.
Przechwytuj rzutki przeciwnika i używaj ich jak swoich.
No i pasma kaburę na mały blaster. I ekstra magazynek. Boom! A teraz trochę o okularach. Zrobione są z siatki, więc nigdy nie zaparują podczas ucieczki.
Weź.
Żadnej mgły!
Mają regulowany pasek i pasują każdemu.
Wybierz kolor niebieski.
Albo nie.
Pas i okulary sprzedawane oddzielnie.
Hej, to na tyle z Boomco.
A na stronie Boomco znajdziesz więcej takich filmów.